Witam w drugim odcinku już chyba siódmego sezonu. A to się podziało w międzyczasie. E, tak dla sprawdzenia statystyki. Jest osiem godzin, osiem i pół godziny chyba mogę powiedzieć. Całkiem sporo się podziało. I co może... Mm, może pierwsze problemy. Trochę przepraszam, ale będę sobie ściągał z screenów, bo trochę mam. I pierwszy problem był oczywiście jedzenie. Jako że nie mogłem sobie dostarczyć jedzenia zbytnio, tak musiałem zaspokoić się rybami. Na szczęście ryby można było pokonać i były. Później stwierdziłem, że zrobię sobie wędkę. A jakże mądry pomysł i szczerze bardzo polecam, bo szybko zdobyłem też poziom dzięki temu. Obecnie już tą wędkę rozwaliłem. I tak, żeby zrobić wędkę, miałem problem, bo potrzebowałem sznurka. Z pająkami nie miałem szans i nie chciałem nadpróbować. Więc wełna. Nożyc nie miałem. I jak się szybko okazało, nie było sensu się sobie czekać, aż wbiję poziom. Tak więc poczekałem, a raczej znalazłem to, co zabiły wilki. Jak miło. Straciłem kilka owiec po, po dosłownie z bliska bardzo. Kilka nad tym. Grałem wcześniej, w ciągu ostatniej godziny wracałem z takich rekonesansu, że tak powiem. I znalazłem, okazało się, że jeszcze jedna owca przetrwała i też zabił. I tak, pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, oczywiście, znaczy trochę bardziej się skupiłem raczej, było właśnie młynek. On mi pozwolił zrobić nić i z wełny. I tak, to z każdej wełny można zrobić e, trochę mało, ale jakoś mi się udało. Jedna wędka na szczęście starczyła, wbiłem poziom dzięki temu. I tak na początku, o ile się nie mylę, zacząłem ze sześcioma. Następnie te dodałem, te dziewięć, plus tu trzy. Nie, to nie jest dziewięć, bo tutaj są jeszcze dwa dodatkowe. Tak, jedenaście. I mniej więcej później zacząłem także dodawać sobie, skoro już to miałem, to to i to wiatrak, prasa to już była mus w pewnym momencie. I tak, prasę zrobiłem głównie dlatego, aby zdobyć, tutaj pokażę, jako że tutaj jest źródło wody, tu mniej więcej, tak, musiałem to zrobić to, aby było przejście. I było w te, lecą w jedną stronę, te w drugą, więc tego potrzebowałem i to się nadal niszczy. Znaczy, tego nie można odzyskać. Póki co. Może być jakaś aktualizacja, która to naprawi.
I właśnie z tego powodu zrobiłem prasę, a także wiatrak. Wiatrak oczywiście teraz screen jest, żeby czerwony piasek się pozbyć, znaczy zdobyć z granitu. Mm, tutaj granit. To się wrzuca do młynka, to się robi czerwony piasek, a czerwony piasek przeczyścić wiatrakiem i jest złoto. Chwilę, moment. Tak, wtedy jeszcze złoto nie zdobyłem, więc tak. Wtedy złoto się zdobywało całkiem sporo, bo dwa staki pozwoliły mi zdobyć aż nawet nie, tak, niecałe dwa staki pozwoliły mi zdobyć aż, a, nie trafiłem akurat, krzak. Dwa staki pozwoliły mi zdobyć e, cztery akurat, co akurat było na klucz oraz gogle. I ten czerwony piasek, tak, gogle musiałem tam zrobić, ale najpierw wziąłem się za to. E, tu, e, żeby zrobić e, ten tutaj drzewko. Ja to prawdopodobnie już pokazywałem. Z usuniętych krzaka w infuzerze się przerabia i jest sadzonka martwego drzewa. Właśnie po to zrobiłem to wszystko. A te złoto to się przy okazji trafiło. I tak, trochę mi się pomyliła kolejność. Najpierw zrobiłem ten wiatrak, prasę właśnie po to, po to drzewko, a później dopiero jak już to dodawałem, żeby mi to działało, to wtedy dopiero zająłem się złotem. Tutaj jeszcze dodałem sobie, tutaj na początku były tylko dwa i działało. Ledwo tam miałem jakiś zapas stu tych obrotów. Obciążenie, została pojemność. Tak, mi zostało jakieś sto wtedy. A teraz patrz, też mi dużo nie zostało, to co chodzi. I tak, jako że to sobie powiększałem, to sobie zrobiłem to. Tutaj jest podwójne, czyli jest tutaj osiemnaście tych. I mam nadzieję, że to wszystko dobrze działa, bo mi tu dosłownie wybuchł dwa razy creeper. Czy wybuch. Dosłownie trzy razy tutaj creepera spotkałem, więc rozświetliłem jeszcze bardziej, jak tylko się dało. A co do tego, gdzie mi wybuchł, to tutaj. No nie udało mi się go pokonać, ale przynajmniej nie zginąłem.
Oczywiście w międzyczasie zrobiłem sobie strzykawkę, żeby pobrać krew. Krew brałem głównie z pokonywania potworów, ale jak to w moim przypadku bywa, jak teraz widać, uciekałem mocno. I ale jakoś się udało. Może wrócę sobie teraz tutaj. Co tu mogę powiedzieć, że mam? A tym jeszcze zostało, co przytapiałem. Co odłożę. Mniej więcej tak się prezentuje e, moje zasoby. Diamenty dosyć szybko trafiłem, e, muszę przyznać, bo praktycznie na dzień dobry miałem. I co mogę jeszcze powiedzieć? Hmm. Kolejne diamenty miałem w jaskini, mi się trafiły, to też widać. Sobie trochę ściągę wezmę. I tak, co ja tu miałem? Trochę mnie atakowali. Miałem na dzień dobry w domu tego, Endermana. Trochę się z nim męczyłem, muszę przyznać, ale udało mi się go pokonać. Hmm. A, co do infusera, to tutaj będzie pokazane. E, znaczy do infusera, co do kilofa, potrzebowałem co do tych odłamków krwi zasniętej, to nie zrobiłem sobie tego, nie zrobiłem sobie, co to jest? Ja się boję tego creepera. Nie zrobiłem sobie tego, jak to się nazywa, krzesiwa, tylko je właśnie wziąłem z skrzynki, z tym portalu niedaleko. I co tam dalej było? Tak na dzień dobry miałem też fartę z tym diamentem, było ich sześć. Tak się patrzę, co do dalej. Hmm. Nie no, po prostu trochę podróżowałem. I co do tych podróży mogę powiedzieć? Hmm. To tak, jak póki co mam lawę, ale tylko jedno wiadro, więc trochę słabo. A także nie znalazłem jeszcze, jak to się nazywało, te stalagmity. Nie udało mi się znaleźć. Tutaj, co do tych zwierzaków, wziąłem je stamtąd. Tam była także chata, e, ruina tej chaty i wziąłem sobie ulepszenie, nie to, to, czy klasycznie moje ulubione póki co, jedyne. E, I tak, trochę jeszcze później opowiem. A, strach, strasznie, nie, ja sobie idę stąd.
Co do mechanizmu, to dosyć szybko zrobiłem to. Infuser z komór wzbogacenia. I to już zrobiłem głównie po to, po te pojemniki. Jak tu widać, bruku mam całkiem sporo. Tutaj z początku trzymałem bruk tutaj. To jeszcze była normalna skrzynka. Przeniosłem go tu, na te dwie skrzynki. Ale że jako że wtedy znowu miałem tego za dużo, już mi się to kończyło, to sobie postawiłem te. Jak już to zrobiłem. I tak, co do tego, z początku tutaj na górze chciałem tutaj dać to, ale stwierdziłem, że będę miał problem, bo chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłem specjalnie, to zostawiłem ten mur taki niski po to. No, mówię, jak ja o tym zapomniałem. To jest starczy. Ja to sobie zostawiłem, żeby to pokazać. Ale zaraz. A co tam jeszcze? Co do mechanizmu to tyle. Ulepszenia. Pierwsze zrobiłem oczywiście lak, żeby wędkę mieć, bo wędka potrzebuje czwartego poziomu. Chyba w międzyczasie robiłem też building, a nie pamiętam. Na pewno zrobiłem building jako drugie, intelekt i defensywę. I teraz właśnie się zastanawiam, który by tu robić. Od razu jeszcze informuję, że ten jedenasty poziom, który teraz mam, to jest akurat na ulepszenie do z, z siódmego na ze siódmego na P P P ósmy. I co o tym myśleć? Ja się boję, że to może wybuchnąć. Mm, I tak, więc to na razie mam nadzieję, że nie wybuchnie. O, nie wybuchło, fajnie. I to mi póki co, tak nie wiem, co teraz ulepszać. E, jak tylko zdobędę trochę więcej lawy, będę mógł się bawić w, a raczej nawet nie lawy, a te stalagnity. Będę mógł się bawić w Master Weapons, a także w Enchanty, skoro już mam krowę i będę mógł mieć skórę. Więc może pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądało na tym. I to akurat na piąty poziom. Chyba zwiększę mój atak. No i tyle starczyło, jak widać. Hmm, może mi się uda jeszcze zdobyć level. Nie, raczej nie. Hmm. I tak. Jeszcze może dopowiem co do tych... No to żeby miejsce skończyło.
Co do ulepszeń to tyle w sumie. Tutaj tyle. Co do podróży, to tak. Tam polazłem, była woda. Nie polazłem daleko, na początku tylko tutaj, do tej e, osady. Tam łaziłem na początku, w tamtą stronę. Tam znalazłem wioskę, portal także był rozwalony. Ale tak wtedy łaziłem też po mm, trzcinę akurat. I mi się także trafiło fajnie. E, fajnie trafiło mi się, że były tam wodorosty niedaleko. A muszę powiedzieć, że jestem w takim miejscu, że wodorosty ogólnie mam niedaleko. Tutaj sobie posadziłem przy wejściu. Zaraz opowiem jakim wejściu. Tutaj sobie tą trzcinę przygotowałem już. I tak. Później jeszcze tam poszedłem. Łaziłem tam sobie, nic nie znalazłem więcej. A wcześniej poszedłem tam, w tą stronę i wtedy już przy wodzie odbiłem tamtą i tam znalazłem lawę. Tak na dzień dobry, o fajnie lawa, a później patrzę się, tam są orki. No, to nawet screena zrobiłem, więc to widać. Więc miło muszę przyznać. No, ja to muszę przestać, bo cały czas się boję, cały czas wchodzę i myślę, że to jest creeper. Hmm. To tak. Już te podróże omówiłem. Co tu wszystko zrobiłem, ten create omówiłem. To jest potrzebne, aby działały. To zademonstruję. To są te. Jak to się jest? Kable. To się na tym robi. I tak. Hmm. Tutaj sobie jeszcze zasadziłem to, to, to. I co mogę powiedzieć jeszcze? Skóra. Skąd tą skórę wywo- wyłowiłem, jak coś. Nie zabiłem jeszcze żadnej krowy. Tak samo żadnych owiec nie zabiłem. Hmm. Tutaj co mogę jeszcze powiedzieć? Hmm. Tutaj te, tak jak mówiłem, ja chyba sobie odpuszczę. Te z Project Red. Hmm. To wiem, że mogę z tym mieć dobrą zbroję, ale... A w sumie jak zdobędę już ten poziom na diamentowo, to mogę w sumie uznać, że to już będzie... Powiem, że to już będzie dobrze. Tutaj ten dust. On daje expa, więc go kopałem, ale...
No średnio było. I właśnie, skoro już przy tym jesteśmy, przy tym expie, chcę o nim powiedzieć, ale najpierw już zrobię to. To zdemonstruję. Sobie ustawienia, jest wszystko ok. I kabum. I to się mega szybko buduje dzięki temu. Bardzo miło, że to mam. Bardzo się cieszę. Jak widać, fajnie jest. I teraz będę miał problem z przejściem przez to wszystko, bo sobie taką mini wieżę zrobię. Będę miał problem z przejściem, a to z tego powodu, że normalnie przeskakiwałem po prostu pod, przez mur. Tam miałem akurat na trzy, więc było bez problemu. A teraz nie będę mógł. Ale bez różnicy wielkiej, bez problemu. To nie będzie wielki problem. A więc tak, to może na razie starczy. To widać, jest rozwalone. To się nie rozwala niestety, co muszę przyznać. Mi to akurat przeszkadza. Więc jak tak zrobię? Nie wiem, tak leci to. Bo nie będzie. Okej, to tutaj. To tutaj. I tak. Jak widać, to miałem. Po prostu każdy poziom jest o jeden poziom wyżej. Tak zaczyna się od piątego, później szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Ten jedenasty jest już ósmy poziom. Tego jest roboty, a roboty. Tutaj jak widać, to się pomyliłem kompletnie. Tak, tędy się schodzi i tutaj też jest zamurowałem. No, słabo to widać chyba. Znaczy, to, to jest tak, znaczy, tego przejścia za bardzo nie było. Ale tak, tutaj była ta jaskinia i się okazało, że nie liczyłem, źle policzyłem i po prostu przesunąłem, póki mogłem. I tak, pierwszy poziom. Przygotowałem się już na pierwszy poziom i powiem tak, jest tu sporo węgla. Bardzo fajnie, że jest sporo węgla. I tak, tutaj pójdę. Tutaj powinno być dwie rzeczy. Hmm, czy ja to tu zobaczę? Wątpię. A nie, jest. To jest jedno przejście. Znaczy przejście, jedna jaskinia. A tutaj powinna być druga. Czy to było niżej? To było niżej. Okej. Okay. Mogę zrobić to. O, ale zbyt. Ale jestem szybki. Znaczy, niby wiem, że ten speed daje taki efekt, ale wow. Ale się opłaca. Tutaj o tym mówiłem, że to jest przejście. To jest na poziomie wody, więc tak tam dalej nie ma skopać. Tu sobie blisko zasadziłem.
Nie widać całkiem. Hop, to jest to. I co do tego jeszcze niżej wejdę, co tam dwa pozostałe odnogi, to po prostu kolejne kopalnie, które na razie nic nie dają. Ale tam też była woda, więc opuściłem i tutaj jeszcze kopałem. Jak widać, się nie renderuje. I tak, tutaj widać, jak się idzie, te wykopane wszystko. To co tylko dało się wykopać, to kopałem, żeby mieć exp. Dosłownie tego multum jest. A jak już w końcu zdobyłem ten kilof żelazny, to dopiero poszło. Wtedy to exp przyspieszył w cholerę. Ale to nadal jest problem, kiedy praktycznie, chyba mogę powiedzieć, że trzy razy jedenasty poziom trzeba zdobyć, żeby wbić jakiś tam ten faktyczny jedenasty, trzy razy jedenasty poziom exp, żeby faktyczny ósmy poziom tutaj wbić. A i, to, a i tak to chyba jest mało. Chociaż pewności nie mam, bo nie liczyłem. I tak te wykopane, tak wykopane są każde, jest mniej więcej z początku. Tutaj też prawdopodobnie było widać, tutaj mniej więcej tamtego nie kopałem. Czy to jest limit? Jest. Ale i tak nie kopałem tego. Póki co nie potrzebuję. Ale właśnie tam jest jest taki, że wydaje się, że on jest dosyć e, trudny do zdobycia, a później się okazuje, że niezbyt. Tutaj jak jest, jeszcze opowiem o tym. Ja tutaj kopałem, bo potrzebowałem andezytu do tego właśnie tam na górze do Create'a. I to się okazało, że to było żelazo. Jak miło. Tutaj się trochę idzie. I tak diamenty na dzień dobry wybiłem chyba tutaj. Tak, tu. Jak widać, nieźle wykopane. I na dzień dobry sześć diamentów, jak miło. I teraz, jako że już to kończę, to jeszcze pokażę ostatnie diamenty. O, tu się przestraszyłem. Jaki zdobyłem, ale nie tylko. Póki co nie mam problemu z levelem. Więc tutaj, jak widać, jest trochę biednie, jeżeli chodzi o kopanie. I tak, na dzień dobry, diamenty były tutaj. Ale jak tylko to wykopałem, to zaczęła się woda lać. Ale tutaj jeszcze parę diamentów było, więc spoko. I tam widzieliście, że miałem diamenty dwanaście. E, trochę diamentów poszło na nowy kilof, bo już jeden zużyłem.
Tylko gnomi się bałem. Co? Dlaczego tutaj idę? To dlatego, że tutaj są kolejne diamenty. I tu też pokazać, to jest ciekawe miejsce, muszę przyznać. A dlatego, że tutaj wszędzie jest krew. Ja nie wiem, co tu spadało tyle razy, że tyle krwi jest. Nie ja, od, od razu mówię. Spadałem faktycznie, ale nie na tyle, że była krew. Okej, widzę, że tam nie ma. To są kryształy, ale to nie są diamenty. I tam jeszcze nie byłem. O, tutaj też są na dole. Hmm, może tam kiedyś pójdę. Wystarczyło świetnie, żeby sprawdzić, czy tu nie mam przejścia i zdobycia tych stalagmitów. Ale nie było niestety. Ale skoro znalazłem diamenty, to chciałem się pochwalić. Okej, mało. Ale i tak dobrze, że cokolwiek jest. Dobra. Mogę powiedzieć, że tyle z mojej strony. I tak, a teraz wracać. No, z mojej strony to tyle. Bo te filmiki już powinny być zrobione. Powinienem do tej pory ogarnąć, jak się robi filmiki, żeby była dobra jakość, bo patrzyłem na ten render tego czwartego odcinka i muszę, no czwartego odcinka, z render z czwartego sezonu i muszę przyznać, że ola Boga, to naprawdę tam wyblakło, no po prostu widać, że to jest e, przerobione, więc nie wiem, coś wymyślę, żeby sobie z tym poradzić. E, zapewne do tej pory już wymyśliłem, kiedy ten filmik leciał, więc przynajmniej mam taką nadzieję, bo tam dosłownie widać porównanie na screenach, które nie są e, obrabiane. Ale dobra, z mojej strony to tyle. Ja się żegnam i no, cześć jeszcze. O, tyle diamentów mam obecnie. Do widzenia.